Nie, tylko wezmę sobie lampę, wepnę, dobra?
Państwo y, y, słuchający nas w kanałach audio nie widzą, jak Dominik wstaje i ustawia lampę, która dramatycznie zmienia jakość dźwięku w naszym podcaście.
Ach, jak zmienia. Tak, stawiamy bardziej na Spotify'a, ale jakby ktoś chciał czasami się popatrzeć na nasze twarze, kto to do was mówi i na YouTubie.
Na YouTubie, bo chyba nie wrzucamy na Spotify'a. Powinniśmy zacząć wrzucać na, na Spotify'a wideo.
Zdecydowanie. Ale tak, jeżeli chcecie, jeżeli wolicie formę oglądaną z napisami, to pamiętajcie, że jesteśmy też na YouTubie. Pamiętaj, że jesteśmy na YouTubie.
Zwłaszcza, że YouTube ma więcej dodatków do różnych przeglądarek i różne rzeczy można zrobić z tym materiałem. Łatwiej się z reguły z YouTube'a korzysta, jeśli chodzi o, o content.
Tak, także naszym ważniejszym filarem Spotify, ale jest też YouTube, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj o tym, czemu nas, jako Customer Success Managerów, menadżerki, czemu nas wkurza sprzedaż, sprzedawcy. Co takiego nas najbardziej wkurza? No bo tak naprawdę to powinny być zespoły, które się super dogadują, ze sobą współpracują, trzymają sztamę, ale no w praktyce wiemy, że tak nie jest. Dlaczego?
Dominik jest bardzo trybalny, jeśli chodzi o ten temat i jego tribe jest Customer Success. Ja taki nie jestem. Mój tribe to jest zawsze growth i sprzedaż przede wszystkim, mimo że się nie wywodzę z tych działów, to właśnie dlatego, że kiedyś jako supporter i successowiec zacząłem bliżej współpracować z działem sprzedaży i zorientowałem się, że to jest najkom- najbardziej kompetentny dział <laughs> obsługowy, w którym dane mi było współpracować.
Czuję się obrażony. Czuję się obrażany w tym momencie. Znaczy ja muszę to uzasadnić tak, że ty masz inną perspektywę, bo ty pracowałeś zazwyczaj już w managemencie i miałeś taki wyższy obraz stanu rzeczy, podczas gdy ja um, raczej na tym froncie z klientem, <laughs> więc może to dlatego, że ty miałeś pod kontrolą więcej tych zespołów.
Tak naprawdę to od organizacji zależy.
To zależy dużo od organizacji, tak.
Właśnie pewna klasyczna niechęć yy, albo konflikty, które są na linii różne działy versus dział sprzedaży, często biorą się stąd, że dział sprzedaży ma bardzo agresywne taktyki dowożenia celów tylko i wyłącznie sprzedażowych i czasem jest to związane z właśnie z wewnętrzną strategią działu, a nie, nie, nie całej firmy, dlatego na przykład sprzedają do klientów, którzy nie są idealnymi klientami ani dla marketingu, ani dla supportu, ani dla successa, a ja wcześniej się powoływałem na przykład taki, gdzie właśnie dział sprzedaży był idealnym działem w kwestii kompetencyjnej i, w, i tu udawało mi się robić tak, żeby się inne działy uczyły od tego działu. No ale dobra, to konkretnie.
Ale wiesz co, bo ty się wy, wy, wymigujesz się od odpowiedzi i chwalisz tych salesów, a miał być odcinek, dlatego, dlaczego ich nie lubimy i co tu zmienić, żebyśmy się polubili.
Mhm.
Ostatnio nawet na, na LinkedInie mieliśmy posta troszeczkę w tym temacie i aż tutaj przeczytam jeden komentarz, który fajnie opisuje takie powszechne sytuacje. Tutaj pozdrowienia dla Lesława. Do dziś za jeden ze swoich największych zawodowych sukcesów uważam obsługę klienta, który, którego pozyskał sales, a który później okazał się drastycznie overpromised, ujawniając przy okazji problemy w dziale sales. Kontraktowano szereg funkcji, które albo jeszcze w ogóle nie istniały, albo istniały, ale wadliwe. Klient z dobrymi intencjami przystąpił do wdrożenia, a ja do obsługi. Ale szybko atmosfera zaczęła się psuć. Kolejne opóźnienia, a dla mnie coraz ważniejsze było, że czeka nas twarde lądowanie, bo po prostu nie damy rady dowieść tego, co sprzedano. Sukces polegał na tym, że po dwóch, trzech miesiącach klient wypowiedział umowę, ale przekazując mi te informacje jednocześnie dodał, że nie będzie pozwu, bo widzieli, jak walczyłem, jak wyjaśniałem i zabiegałem o ich interes w firmie. Pomyślałem sobie wtedy, że to niedoceniane, że to niedoceniane, ale bardzo ważne zadanie C S, łagodzić też sprawy, gdy idą w złą stronę. Technologicznie nie daliśmy rady, ale human factor pozwolił uniknąć katastrofy.
To ja mam jeszcze taką dygresję.
Promising. Pierwsza rzecz.
Tak działa mózg i o tym poczytacie więcej u Kahnemana, że Dominik od paru tygodni ma takiego klienta, którego nie chce, który został sprzedany wbrew rozsądkowi i, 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 i walczy o tego klienta jak lew z zaangażowaniem godnym lepszej sprawy.
Wbrew woli.
Jego mózg zaczął w internecie i w rzeczywistości wyłapywać tylko podobne przypadki. Dlatego ten, ten komentarz został przeczytany, bo tak naprawdę to jest to, czego Dominika mózg szuka na każdym kroku.
Wiesz co, jakbyś zrobił ankietę na LinkedInie, aż to kiedyś chyba zrobię, na co najbardziej narzekają Customer Success Managerowie, to stawiam orzechy przeciwko dolarom, że na pierwszym miejscu będzie dział sales, dział sales, wredne małpy, bo cały czas obiecują za dużo albo robią coś innego. No, no to dobrze, co jeszcze byś tutaj wymienił?
Nie, ale dobra. Sprzedaż niedopasowanego klienta to jest największy grzech, który może robić organizacja i robi ją z reguły poprzez dział sales, bardziej niż poprzez marketing, bo jednak marketing to jakby dopasowuje swoje, swoje treści dosyć sprawnie, natomiast salesi no często domykając mają ten psychologiczny moment, że już bardzo chcą sprzedać, w związku z czym obiecują klientowi, albo tylko przytakują, albo, albo milczą i klient to bierze za dobrą monetę, tak? Więc, więc klient.
Wiesz, mają bat nad głową, mają targety, mają kredyty do spłacenia, prowizje do, do zgarnięcia, więc też trochę to inaczej funkcjonuje, w pewnym sensie rozumiem.
Więc to, to, to jest pierwsza rzecz, dla którego działu sprzedażowego się nie lubi, czyli dostarczanie klientów niedopasowanych albo czasem wręcz wbrew supportowi.
Ale nie uważasz, że te niedopasowania często wynikają z błędów firmy jako takiej? Bo jeżeli firma nie ma zrobionego profilu idealnego klienta, jeżeli marketing podsyła i albo nie wiem, B D R, czyli też Business Development Representative, jeżeli te, te działy podsyłają po prostu złe leady, no to w czym ma ten sales rzeźbić?
Nie, no jasne, to wszystko zasadza się na komunikacji, tak? Jeżeli wymiana informacji wewnątrz organizacji działa, no to, to działa. No ale wydaje się, że jeżeli jesteś sprzedawcą, to powinieneś troszkę intuicji mieć. Teraz ja będę krytyczny.
Wymiana informacji. Jeżeli o tą część, o tę część chodzi, tutaj częstym problemem i takim punktem tarcia między C S a sales bywa handoff, czyli przekazanie klienta, zwłaszcza tego w high touchu, w indywidualnym modelu opieki. No i tutaj na przykład C S się pyta, dobra, jaki tutaj feature był dla nich najbardziej interesujący, jaka tam rzecz dla nich jest najciekawsza? Nie wiem, zapytasz, kto jest głównym, nie wiem, kontaktem do tego i tego. No, no nie wiem, zapytasz na spotkaniu. I nagle się okazuje, że ty pytasz, pytasz, pytasz i okazuje się, że sales tylko dobrze znał ten proces papierkowy, kto musi podpisać, co musi podpisać, a jak nagle przychodzi do zapytania, czemu w zasadzie w ogóle podpisali tą umowę, a zobacz sobie tam nagranie, sprawdź sobie notatki, bo nie pamiętam, bo to było już tak dawno temu, że się skupiliśmy na umowie.
Tak. I to nie tylko w działach czy w organizacjach, gdzie jest taki określony handoff, bo czasem jest tak, że salesi pracują na etapie sprzedaży, natomiast już nie ma procedury przekazywania do, do, do successa, ale na przykład trzeba wy, wypełnić kartę klienta, jakąś tabelkę, gdzieś tam jego konto zapełnić danymi. I to też często jest takim elementem lekceważonym przez, przez sales, który ma, no wiadomo, jak wszystkie działy, dużo pracy, w związku z czym robi tylko to, co bezpośrednio przynosi mu efekt.
Żeby tak nie jechać po tych sprzedawcach, trochę też jest w tym naszym winy, bo no nawet ja czasami się łapię na tym, że mamy po prostu pewne oczekiwania i pewne rzeczy nam się zdają oczywiste przez jakąś tam klątwę wiedzy, przez to, że wiemy potem, co, co klienci wymagają, że też zdarza się, że C S nie mówi tak naprawdę sprzedawcom, jakie ma oczekiwania, tylko zakłada, że coś jest oczywiste i że sales to powinien wiedzieć, powinien o to zapytać, ale często nie, nie mówimy swoich oczekiwań, co my byśmy chcieli wiedzieć, przyjmując takiego klienta, więc ta część też jest ważna.
Jest też taki fragment sprzedażowy, który jest w działach takich obsługowo-sprzedażowych, gdzie mamy do czynienia z tech touchem albo low touchem, ale jednak gdzie minimalny kontakt z klientem jest, że sales nie musi zbierać jakichś bardzo zaawansowanych informacji na temat klienta, ale robi jakiś wstępny onboarding, prezentację produktu, przechodzi przez, przez konfigurację konta z klientem, nawet na etapie triala albo takim bardzo wczesnym sprzedażowym. I często jest tak, że w organizacjach, zwłaszcza młodych, dynamicznie rozwijających się, każdy sprzedawca, każdy onboarder ma na to swój pomysł.
I potem klienci, którzy wpadają do portfela, są bardzo różnie skonfigurowani, z bardzo różnym myśleniem o aplikacji. I to jest często tak, że Customer Success nie może podchodzić do każdego klienta tak samo, bo jeden klient, nie wiem, wymyślam teraz, chociaż to jest wymyślanie z doświadczenia, jakby onboardowanie klientów platformy e-commerce sprawia, że w, w różny sposób przez różnych sprzedawców, przez różnych onboarderów sprawia, że potem taki klient ląduje i w dziale Customer Success i jest przekonany, że najważniejsze jest skonfigurowanie płatności, bo bez tego się nie da ruszyć. A ktoś inny mówi, ja tego nie muszę konfigurować, robię szybko kategorie w sklepie, żeby móc wrzucać produkty do dobrych kategorii. I on na przykład jest dobrze poprowadzony, a ktoś inny mówi, ja zaimportowałem tysiąc produktów, a teraz będę je ręcznie wrzucał do konkretnych kategorii. To są bardzo różne case'y dla Customer Success i one wynikają z tego, że sprzedawca czy onboarder poprowadził klienta w taki, a nie inny sposób.
Czyli nie było na przykład spójnych playbooków, tylko każdy robił to, co jemu się wydawało najważniejsze, albo co w kontekście tego klienta mu się wydawało najważniejsze, co nie zawsze może, nie zawsze jest dobre, bo czasami jest ogół dobrych praktyk, które i tak trzeba wykonać.
Tak, no bo play, playbook wydaje się narzędziem dla nowicjusza, jak ktoś już jest doświadczony, to już ma swoje nawyki i wie lepiej.
To może szyć. Dokładnie. Ja może przeczytam kolejny komentarz z naszego LinkedIna customer success kropka p l.
Kahnemanowski mózg Dominika potwierdza jego tezy na każdym kroku.
Też jest taki, każdy tak ma. Przypomina mi to jeden konkretny przypadek, mówi Paweł, gdzie doszło do missellingu. Klient kupił produkt, który nie dawał mu tego, czego naprawdę oczekiwał. Mimo naszych najlepszych, elastycznych i naprawdę ambitnych prób, aby dostosować naszą ofertę lub znaleźć alternatywne, alternatywne rozwiązanie, nie byliśmy w stanie spełnić jego pierwotnych oczekiwań. Sami wypowiedzieliśmy. Tutaj akurat wątek był o wypowiadaniu umów klientom, czyli w tych skrajnych wypadkach, kiedy doszło właśnie do missellingu czy do promisingu. Tu, tu są takie dwie rzeczy, bo ten misselling to bardziej pójście, wstrzelenie się z produktem nie do tego, do kogo trzeba, overpromising, no to wiadomo, podpowiada, obiecywanie za dużo. No ale to wracamy znowu wątkiem do, do Ideal Customer Profile, do idealnego profilu klienta, a o tym trochę mówiliśmy. Czy coś ci jeszcze przychodzi do głowy, czemu się te działy mogą nie lubić, gdzie tu dochodzi do tarć?
W organizacjach, w których na przykład premia sprzedażowa jest odroczona o na przykład, nie wiem, trzy miesiące, żeby klient się dobrze zonboardował i dopiero wtedy traktujemy, że on jest dobrze sprzedany, no działy się nie lubią dlatego, że jeżeli czasem przez support czy przez success klient odpadnie przed okresem premiowym, no to salesi mogą mieć y, pretensje, że nie dostaną premii za tego klienta, mimo że go dobrze w ich mniemaniu sprzedali.
No bo czasem jest tak, że klient odpadnie, bo został źle sprzedany, a czasem klient odpadnie, bo został źle successowany.
To jest w ogóle ciekawy wątek, system premiowy w firmach, chyba na osobny odcinek, dlatego że może też być tak, że klient na przykład kupi od sprzedawcy jakiś mniejszy pakiet czy mniej użytkowników, ale powie, słuchaj, zaraz się zacznie nowy rok, za parę miesięcy i będziemy mieć tam budżet i coś tam i wtedy będziemy dokładać tych użytkowników. I sprzedawca może być na przykład wkurzony, bo Success nie włożył żadnej energii, żeby na przykład dołożyć tych X użytkowników, ale to na przykład Success dostanie premię za dosprzedaż, z tego względu, że to już się wydarzyło, kiedy już był pod jego opieką, podczas gdy nie zrobił tutaj nic i to de facto w sumie sprzedawca podpiął umowę, dopiął umowę z klientem, w której już było umówione na gębę, że no będziemy dodawać więcej tych użytkowników. Więc tu też kwestia tego, jak te, jak te premie są skonstruowane, właśnie gdzie jest ten próg, do kiedy sprzedawca dostaje, dostaje premię. Na przykład może to jest za pierwsze pół roku tego klienta z firmą, trzy miesiące.
To jest, to jest w ogóle pogłębiona dyskusja na temat tego, jaka część premii powinna być bardzo mocno indywidualnie od, y, przyznawana, a jaka część premii powinna być zespołowa. Premie zespołowe, y, czysto logicznie. Jeżeli mamy w stu procentach premie zespołowe, to bardzo buduje zespół, wymianę informacji i wspólną świadomość. Natomiast z reguły nie napędza sprzedaży tak dobrze, jak premie indywidualne, które są w stanie wyciągać y, diamenty wśród naszych sprzedawców, którzy cisną do bólu i nie cisnęliby tak dobrze, gdyby byli na premiach zespołowych, no bo wiadomo, mniejszy, mniej, mniejszą korzyść z tego mają. Tak więc pewnie systemy hybrydowe, które trochę, trochę elementów zespołowych premii, a trochę elementów indywidualnych zostawiają. Te, te systemy są z reguły bardziej dopasowane do organizacji. Ale to jest w ogóle bardzo ciekawy wątek.
Tak, wątek na osobny odcinek, natomiast mi przyszła do głowy jeszcze inna rzecz. Myślę, że taka nie do końca oczywista. Wspomniałeś wcześniej o takich orłach, które to, wiesz, prowadzą po swojemu, bo już są tak dobrzy i tak dalej. I tutaj taka indywidualizacja i takie zbyt indywidualne podejście do klienta też rodzi pewne problemy, bo nagle się okazuje, że sprzedawca w jakiś dziwny sposób przedziela zniżki, które potem będzie musiał ten C S M wywalić po roku po odnowieniu, że nagle kończymy z grupą klientów, gdzie każdy ma jakiś tam indywidualny pricing na tym najwyższym pakiecie, bo tu chciał sprzedawca podziałać w tę stronę, ten dał takie zniżki, ten dał takie zniżki i brak jest jakiejkolwiek spójności w pricingach i nagle przy każdym odnowieniu czy zespół od odnowień, czy C S M musi sprawdzać indywidualnie każdy jeden pricing, bo nie ma spójności. Albo tu na przykład w umowie usunął sprzedawca prawo do automatycznego odnowienia, bo zostało wynegocjonowane. Albo na przykład tutaj sprzedawca zdecydował się z działem prawnym zmienić coś tam.
Mhm.
I stopień takich indywidualnych zmian per klient potrafi być po prostu upierdliwy, bo potem przy każdym takim kliencie C S M zazwyczaj nie będzie mieć jakiegoś pola po prostu w C R M, gdzie to będzie zaznaczone, tylko będzie musiał przy każdym odnowieniu sobie sprawdzić najpierw, jak w ogóle ma ugryźć to odnowienie, jakie są zniżki, jakie jest, jaka jest umowa.
Mhm.
I to się robi po prostu bajzel.
Z tym, że uważam, że to y, y, zrzucam na karb organizacji, a nie salesów. To znaczy, jeżeli damy salesom określone możliwości, to oni je wykorzystają, żeby sprzedać.
Tak.
I na wstępnym etapie budowania produktu i organizacji to jest wręcz bardzo dobre, ponieważ dzięki temu jesteśmy w stanie robić taki customer development dla oferty. Czyli w, jeżeli jesteśmy otwarci i dajemy salesom bardzo dużą, duży wachlarz możliwości, to po trzech czy czterech miesiącach sprzedaży jesteśmy w stanie powiedzieć, jak będzie nam łatwiej sprzedawać, co jest dla klientów ważne, co jest trumfem, a co jest nieistotne. I dostosować pricing i strategię sprzedaży pod to. Prawda? Nie, no wiadomo, że nie wszystkie życzenia klientów jesteśmy w stanie spełnić. Tak? Ale chodzi o to też, żeby zbudować sposób komunikowania oferty taki, tak, aby, aby ona była łatwa do sprzedaży. Natomiast potem, jak jest zbyt customowo, no to jest, to jest źle.
E, Wiesz co, n- niestety m- muszę się z tobą zgodzić, <laughs> że to często nie są, że to często w większości przypadków, prawie wszystkich, my mówimy, że tu są jakieś nieporozumienia, tarcia C S, sales i tak dalej.
Wychodzę.
To są wszystko rzeczy organizacyjne i procesowe. Handoff jest procesem. E, I C P, idealny model klienta, idealny profil klienta, to jest proces, który powinna mieć cała organizacja. Mm, Czy system premiowy i tak dalej. Wszystkie te konflikty między sprzedawcami a Customer Success Managerami, menadżerkami rozbijają się o procesy i podejście całej organizacji, a nie indywidualnych osób najczęściej. I to chyba takie dobre podsumowanie.
Takie czerstwe, ale prawdziwe podsumowanie Dominika.